Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na odcinek pielęgnacyjny. Doszłam do wniosku, że trochę się w tym temacie opuściłam i chciałabym w najbliższym czasie nagrać dla Was troszeczkę więcej odcinków tego typu, poopowiadać Wam o swojej pielęgnacji. Dzisiaj pokażę Wam moją pielęgnację dzienną oraz nocną, ale za jakiś czas chciałabym też nagrać takie dodatkowe filmy, filmy typu top, gdzie pokażę Wam moje ulubione toniki, maseczki do twarzy, czy produkty do oczyszczania albo demakijażu. Także dzisiaj podstawa, czyli pielęgnacja dzienna oraz pielęgnacja nocna, toniki, serum, kremy, kremy pod oczy, kosmetyki do pielęgnacji ust. Pokażę Wam jeszcze dodatkowo dwie maseczki nocne, bo używam ich zamiennie z kremami na noc, także stwierdziłam, że do tej kategorii je zaliczę. Zacznę od pielęgnacji dziennej i będę Wam opowiadać o tych kosmetykach w kolejności, w jakiej je nakładam, czyli po umyciu twarzy zaczynam od toniku. I mam tutaj trzy produkty. Pierwszy jest to Janda hialuronowy tonik odświeżająco-nawilżający. Tutaj mamy naprawdę dużą pojemność, bo jest to 400 ml, a tonik kosztuje kilkanaście złotych. Jest to zwykły, najzwyklejszy, klasyczny, lekko kojący, właśnie troszeczkę odświeżający tonik. Kupiłam go po to, żeby mieć coś takiego, bo zazwyczaj toniki, które mam, mają jakieś mocniejsze składniki, składniki aktywne, a ja chciałam taki najdelikatniejszy, najbardziej klasyczny tonik do nałożenia na przykład po kwasach, żeby trochę skórę ukoić, albo lekko w ciągu dnia odświeżyć, jeżeli nie noszę makijażu, i do tego sprawdza się całkiem ok. I dwa produkty, które już są troszeczkę inne, bardziej treściwe. Zacznę od Bielendy. Jest to Blue Matcha Krem Tonik 2 w 1. Ja Wam ten produkt pokazywałam w haulu kosmetycznym i wiecie co? No przetestowałam go w formie kremu, używałam go chyba 3 dni bez toniku. Wkładałam go na serum i co prawda wchłaniało się to całkiem fajnie, łączyło się ok, nie było tak, że na tym serum ten produkt jakoś tak dziwnie się zachowywał, ale to nie jest krem, to nie jest na tyle nawilżający kosmetyk, żeby zastąpił nam krem. Także ostatecznie zaczęłam go testować jako klasyczny tonik przed serum, przed kremem i on się sprawdzał do tego rewelacyjnie, bo ja uwielbiam gęste, treściwe, mleczne toniki, a to jest właśnie coś takiego. Od razu mówię, ten produkt jest niewydajny i to jest jego naprawdę ogromny minus, bo mamy tutaj 75 ml, a ja go testuję od około 3 tygodni, używałam go codziennie, no i zużycie jest takie, zostało mi tyle tego kosmetyku. W mojej ocenie te 75 ml starczy na miesiąc używania raz dziennie, bo ja go używałam tylko na dzień. Także no wiecie, 20 kilka złotych raz w miesiącu, jak za tonik to jest dosyć sporo, więc pewnie z racji tej wydajności do tego kosmetyku nie wrócę. Jeśli chodzi o działanie, to jest to produkt bardzo fajny, bo to nie jest zwykły tonik odświeżający, tylko faktycznie nawilżający, dodatkowo kojący, otulający troszeczkę tą skórę. Przed nałożeniem dalszej pielęgnacji musiałam odczekać 2-3 minuty, żeby ten produkt się wchłonął, dlatego że jest właśnie taki bogaty, treściwy. No lubię takie produkty, ale wydajność jest dla mnie nie do przejścia i nie chcę po prostu przepłacać. Także jeżeli chcecie przetestować w formie toniku, to bierzcie to pod uwagę, że jest niewydajny. Jeżeli w formie kremu, to dla mnie jest to za mało nawilżający produkt. Drugi tonik to również nowość z Rossmanna, Stars from the Stars, galaktyczny tonik Esencja. Testowałam przez jakiś czas, zanim zaczęłam używać tego toniku kremu z Bielendy.
I wrócę do niego, jak ten mi się skończy. Jest to produkt odświeżający, kojący, ale też delikatnie nawilżający. Faktycznie, no tutaj mamy taki tonik esencję. On co prawda jest wodnisty, to nie jest gęsta, mleczna konsystencja, ale czuć, że nawilża. Przechodzimy sobie do drugiego kroku pielęgnacyjnego, czyli do serum. Dwa produkty. Ole Henriksen Banana Bright Vitamin C Serum oraz mamy tutaj Tołpę Pure Trends i jest to Effect Glow rozjaśniające Multiserum Corrector. Zacznę od tego serum, bo testuję je już ponad 5 miesięcy, no i myślę, że co nieco mogę Wam o nim opowiedzieć. Mamy tutaj witaminę C 15% oraz PHA 5%, dodatkowo jeszcze kwas hialuronowy, więc jest to serum wygładzające. Ono faktycznie wygładza, no jak mówię, używam już od ponad 5 miesięcy z przerwą 3 tygodnie, gdzie testowałam to serum, ale tego używam no cały czas codziennie na dzień i ono mi się naprawdę fajnie sprawdza. Widzę, że ono delikatnie rozjaśnia też takie malutkie przebarwienia. Ja nie mam ogólnie problemów z przebarwieniami, ale czasem jak mam jakieś niedoskonałości, trądzik, to później właśnie zostają mi takie ciemne plamki. No i odkąd używam tego serum, te plamki bardzo szybko znikają. 2-3 tygodnie i to się ładnie rozjaśnia, a wcześniej miałam z tym problem i było tak, że przez kilka miesięcy czasem miałam jedną ciemną plamę i nie mogłam się jej pozbyć. Więc w mojej ocenie to jest serum bardzo dobre, odżywcze i nawilżające, to jest podstawa i dodatkowo ładnie wygładzające oraz delikatnie właśnie niwelujące, rozjaśniające przebarwienia. Co do konsystencji jest bardzo przyjemna, lekko chłodząca, dlatego że to jest taki krem żel, bardziej nawet żel niż krem. On się bardzo fajnie wchłania i zostaje taka lekka poświata. Nie ma czegoś takiego, że produkt się wchłonie i macie odczucie, jakby było za mało tej pielęgnacji. Tutaj czegoś takiego nie ma. Ładnie się zgrywa z kremem, ja odczekuję dosłownie 3 do 5 minut, nakładam krem i wszystko super się ze sobą łączy. Później nakładam makijaż i jest ok. Nie ma czegoś takiego, że daje to efekt ciężkości na skórze, że tej pielęgnacji jest za dużo. Także jest to drogie serum, ale ja jestem z niego bardzo zadowolona. Może w pełnej cenie bym go nie kupiła, ale kupiłam go w zestawie świątecznym, więc wyszło fajnie cenowo. Jeżeli jeszcze kiedyś upoluję taki zestaw, to myślę, że do tego serum wrócę. Drugie serum to marka Tołpa i jest to seria Pure Trends, rozjaśniające Multiserum Corrector. Kupiłam, jak szukałam nowości pielęgnacyjnych w Rossmannie, testowałam przez około 3 tygodnie, no i muszę przyznać, że jest bardzo fajne. Jest to leciutkie, delikatne serum, które ładnie nawilża, lekko rozświetla, bo mamy tutaj takie bardzo, bardzo malutkie drobinki rozświetlające, więc co kto lubi. Mi to nie przeszkadza, bo moim zdaniem tego po prostu nie widać. Na to jeszcze nakładałam krem nawilżający, więc wiecie, no te drobinki to taki trochę pic na wodę. Jeśli chodzi o sam produkt, fajnie nawilżał, ładnie się wchłaniał, nie był lepki na skórze, ładnie współgrał z kremem, także nie mam się do czego przyczepić. Bardzo przyjemny malinowy zapach, no i mamy tutaj 97% składników pochodzenia naturalnego. Na ten moment wróciłam już do serum z witaminą C i stwierdziłam, że to serum zostawię sobie na wyjazd wakacyjny, dlatego że jest to bardzo malutka tubeczka, małe opakowanie, bardzo leciutkie, więc nie zajmie dużo miejsca w kosmetyczce. Więc jeżeli nie potrzebujecie pielęgnacji ze składnikami aktywnymi, nie szukacie produktu typu serum przeciwzmarszczkowe czy jakieś mocno wygładzające, napinające, tylko chcecie coś nawilżającego, to myślę, że to jest fajny produkt. I przechodzimy sobie dalej. Kremy do twarzy i tutaj znowu mam dwa produkty.
Coś, czego używam od grudnia, to jest produkt, który był właśnie w zestawie z serum i nazywa się Sillage Brightening Gel Cream Ole olehenriksen. I jeśli chodzi o ten kosmetyk, ja go naprawdę uwielbiam. Może nie kupię w cenie regularnej, ale myślę, że w promocji, na jakiejś wyprzedaży na pewno jeszcze raz bym się skusiła. W słoiczku zostało mi tyle tego kremu. Jak mówiłam, używam ponad 5 miesięcy. Tutaj jest 35 ml pojemności. No i myślę, że spokojnie jeszcze z miesiąc, może półtora miesiąca będę ten produkt testować, będę go dalej używać, bo już go przetestowałam. Jeśli chodzi o jego działanie, jest mocno nawilżający, odżywczy, czyli robi co ma robić. Mamy tutaj witaminę C, więc wydaje mi się, że on też łączy się troszeczkę właściwościami z tym serum z witaminą C i po prostu, no wiecie, one ze sobą współgrają fajniej niż jakbym używała ich oddzielnie. Mamy tutaj również różne ekstrakty, które łagodzą skórę, koją. Ten produkt jest taki troszkę odświeżający, chłodzący, dlatego że jest to żel krem. Krem ładnie się wchłania, ale nie na 100%, zostawia taką delikatną warstewkę i to daje poczucie mocnego nawilżenia. Bo czasem jest tak, że jak nakładam krem, to on się od razu wchłania, no i później mam takie coś tak mi nie gra, za mało jest tego nawilżenia. Tutaj ten krem naprawdę porządnie nawilża i przy tym współgra z makijażem. Nie ma czegoś takiego, że jak nałożę na to podkład, to coś mi zjeżdża, coś się roluje, czy jest nie tak. Raz miałam taką sytuację, że podkład mi się na tym kremie zrolował, ale raczej to była wina podkładu, bo wszystkie inne podkłady, które testowałam, wyglądały zawsze rewelacyjnie. Także uwielbiam ten krem i myślę, że chętnie kiedyś do niego wrócę. Drugi produkt to jest krem, którego użyłam tylko kilka razy, ale stwierdziłam, że pokażę Wam go w tym filmie, ponieważ jak ten mi się skończy, to planuję go używać na co dzień. I jest to również seria Blue Matcha od Bielendy, krem pianka nawilżająco-balansujący. Mamy tutaj Blue Matcha, skwalan oraz prebiotyki. I on jest bardzo przyjemnie nawilżający, taki powiedziałabym nawadniający. Czy to jest pianka? No tutaj bym się kłóciła, bo ta konsystencja jest taka dosyć gęsta, treściwa, a zarazem lekka. Na skórze on się wydaje być bardzo lekki, on się jakby troszeczkę rozpuszcza, więc pod makijażem on się też super sprawdza. Nie ma efektu ciężkości, nie ma czegoś takiego, że wiecie, czujecie, że macie po prostu za dużo tej pielęgnacji. Także krem się fajnie zapowiada, myślę, że może być to idealna opcja na lato, kiedy skóra jest delikatnie zaogniona, wiecie, jak wychodzimy na słońce, nawet jeżeli mamy filtry. No i wtedy taka nawilżająca, no nie pianka, taki nawilżający musik może nam tą skórę fajnie ukoić. Dalej kremy pod oczy i tutaj znowu będę nudna, olehenriksen Banana Bright Eye Cream. Ten krem polecałam Wam już wielokrotnie, to jest moje drugie opakowanie. Wcześniej miałam ten krem w pojemności 7 ml i on mi naprawdę na bardzo długo wystarczył. Tutaj mam pełnowymiarowy produkt, 15 ml. Używam od grudnia, no i zobaczcie, jakie jest zużycie. Spokojnie będę tego kremu używała jeszcze ze 4 miesiące. Niby data ważności to 6 miesięcy od otwarcia, no ale powiem Wam, że nie ma szans, żeby ten produkt zużyć w 6 miesięcy. Używam go naprawdę codziennie na dzień, nie żałuję sobie tego produktu. Na ile jeszcze tutaj go mam? Bardzo dużo. Także to jest produkt niesamowicie wydajny. Jeśli chodzi o samą jego konsystencję, to on jest taki pomiędzy. Nie jest ani super bogaty, super treściwy, gęsty, ani też bardzo lekki. To nie jest żel krem, tylko faktycznie krem, ale o takiej dosyć lekkiej konsystencji. Krem fajnie nawilża, bardzo ładnie też wygładza, przez co korektor po nim nie jeździ. On nie jest taki, wiecie, zbyt tłusty, nie jest silikonowy, więc wszystko ładnie się na niego nakłada. Plusem tego produktu jest też jego kolor. On ma delikatnie bananowy pigment, który widać na skórze. To nie jest tak, że tylko w opakowaniu on tak wygląda, a na skórze jest przezroczysty, tylko faktycznie przy nałożeniu nawet delikatnej, cienkiej warstwy on ładnie zakrywa jakieś małe zaczerwienienia czy, wiecie, zasinienia. Naprawdę on to redukuje. Więc jeśli chodzi o ten krem, polecam serdecznie. Myślę, że na pewno do niego wrócę. Co do kremu i do serum z tej pomarańczowej serii, bardzo dobrze mi się sprawdzają, ale jeżeli miałabym powiedzieć, który kosmetyk z tych trzech od olehenriksen sprawdza mi się najlepiej i najbardziej go lubię, to byłby to właśnie ten krem pod oczy. Więc jak coś, jeżeli chcecie przetestować, ja serdecznie polecam, u mnie się dobrze sprawdza. Do tej serii to wspomnę jeszcze na szybko, że te kosmetyki bardzo ładnie pachną. To jest taki zapach troszkę pomarańczowy, troszkę tropikalny. Wiem, że to nie jest najważniejsze, no ale zawsze dodatkowy plus, jeśli chodzi o używanie tych kosmetyków. I drugi krem, który przetestowałam, ale niestety nie do końca mi się sprawdził, więc będę raczej po prostu go zużywać, bo nie chcę go wyrzucić. Jest to Origins GinZing Refreshing Eye Cream, ale ta nowa wersja. Ja kiedyś miałam starszą wersję i ona była rewelacyjna i właśnie dlatego wróciłam do tego kremu, chciałam do niego wrócić, ale okazało się niestety, że ten krem został odświeżony, troszkę została zmieniona jego formuła i mam wrażenie, że on zamiast dawać nawilżenie, to troszeczkę to nawilżenie zabiera. Może to nie jest produkt taki, wiecie, aż przesuszający, powodujący suche skórki pod oczami, bo na przykład krem z Young to the People, który był porażką, coś takiego pod moimi oczami zrobił, a używałam go tylko kilka dni. Tutaj nie ma tragedii. Ten krem coś tam daje, lekko nawilża, ale po prostu nawilża za mało. Ja czuję, jak nakładam ten krem, że pielęgnacji jest po prostu pod moimi oczami za mało, że ta skóra woła o dodatkowe nawilżenie. Także będę go używać, no ale nic specjalnego, a krem jest też drogi, kosztuje ponad stówę, więc jeżeli bym miała kupić jakiś droższy krem, to polecam olehenriksen, ten z Origins GinZing raczej bym sobie odpuściła. Jeżeli testowaliście tą starszą wersję i chcecie kupić nową, to to nie jest to samo. Jeśli chodzi o pielęgnację dzienną, został mi jeszcze krem z filtrem oraz produkt do pielęgnacji ust. Zaczniemy od SPF-a. Jest to Nacomi Next Level SPF 50 PA++++, wersja City. Dostępne są trzy wersje tego kremu. Ja sobie zrobiłam w zeszłym roku zapas, miałam 3 sztuki tego produktu, 2 sztuki zużyłam z mężem w zeszłym roku, jedna sztuka mi została, także teraz po prostu ją zużywam, ale nie jest to najlepszy SPF, jakiego używałam. Powiem Wam, że ten z Holiki Holiki też nie jest dla mnie idealny, ale jest troszeczkę lżejszy. W przypadku tego kremu, jeżeli nałożyłam większą warstwę, grubszą warstwę i chciałam nałożyć makijaż, to to po prostu będzie wyglądało ciężko, będzie wyglądało tak nie do końca jak powinno. No ta skóra będzie taka troszkę obciążona, może tego nie widać na pierwszy rzut oka, ale po prostu jest takie odczucie. Więc jeśli chodzi o ten SPF, na co dzień jak najbardziej, bo on się w miarę ok wchłania, nie bieli, więc wiecie, bez makijażu tak po prostu, żeby go nakładać jako filtr ok, Ale w połączeniu z makijażem, no dla mnie ta konsystencja jest troszkę za ciężka, więc szukam ogólnie czegoś delikatniejszego, lżejszego, co sprawdzi się pod makijażem, albo na przykład co sprawdzi się na makijażu, bo mam tutaj taką mgiełkę z Garniera Over Makeup Super UV. Jeszcze jej nie testowałam, ale na dniach chcę ją przetestować i zobaczyć, jak to mi się sprawdzi. No ale wiecie, chciałabym też coś pod makijaż i szukam fajnego filtru. Jeżeli znacie jakiś fajny SPF 50, który nada się pod makijaż, będzie, wiecie, taki nie za ciężki w swojej konsystencji i nie będzie się to z makijażem gryzło, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jeśli chodzi jeszcze o filtry, to zamówiłam sobie wczoraj, jak robiłam zamówienie na stronie Sephory, jakąś nowość z Clinique'a, którą ostatnio poleciła mi koleżanka i podobno ten filtr jest idealny pod makijaż. Podobno nie jest to produkt jakiś super lekki, ale bardzo szybko się wchłania. Na 100% się wchłania, nie bieli i właśnie makijaż na tym bardzo lekko leży i nie czuć takiego obciążenia, że mamy za dużo produktów na skórze. Tak w ogóle to pokażę Wam ten SPF z Clinique'a i całe moje zakupy z Sephory w haulu kosmetycznym w niedzielę. Pokażę Wam też moje zakupy z Rossmanna. Dzisiaj mam zamiar jechać do Rossmanna, dlatego że pojawiła się nowa promocja, jest nowa gazetka. No i może upoluję kilka nowości w jakichś promocyjnych cenach. Widziałam w aplikacji Rossmann, że są teraz w promocji te nowe pudry znam, także też będę chciała je upolować, bo nie wiem, czy będą, ale mam nadzieję, że tak. Będę chciała je kupić i przetestować, więc życzcie mi powodzenia. Mam nadzieję, że kilka nowości w dobrych cenach kupię, no i będą testy. Jeśli chodzi o pielęgnację poranną, to mam jeszcze produkt z Bell. Jest to Vitamin Lip Mask. To był produkt, który pojawił się w jakiejś kolekcji chyba 2 miesiące temu. No i powiem Wam, że ta maseczka jest naprawdę fajna. Ten produkt wygląda na ustach jak zwykły błyszczyk, ale nie można go w ten sposób nazwać, dlatego że on jest taki bardziej treściwy. To jest taka troszeczkę gęstsza formuła, która ładnie usta otula, faktycznie nawilża. I jeśli chodzi o taką poranną pielęgnację, jest idealny, dlatego że też nie jest za gęsty, taki zbyt treściwy. Mam inną maseczkę do ust, której używam na noc i ona jest bardzo bogata, treściwa, no i na dzień mi się tak nie do końca sprawdziła, bo tą maskę po prostu troszkę na ustach czuć. Jeśli chodzi o ten produkt, no to jest takie delikatne odczucie właśnie otulenia ust, ale nie ma czegoś takiego, że ona się lepi, że jest tego za dużo, bo ten produkt nie jest lepiący. To też jest plus tej maski i ogólnie plus błyszczyków z Bell, bo ja nie lubię takich lepkich kosmetyków. No może wyjątkiem jest ta maska nocna, którą Wam pokażę, no ale wiecie, nakładam ją na noc, więc to mi tak do końca nie przeszkadza. Także jeśli chodzi o pielęgnację poranną, to by było na tyle. Jakby co, ta maska z Bell jest naprawdę spoko. Przechodzimy sobie do pielęgnacji nocnej i zaczynamy również od toników. 3 produkty, 2 toniki typowo na co dzień i jeden tonik, którego używam raz na jakiś czas, ponieważ jest to tonik z kwasem. I zaczniemy sobie od tych klasycznych toników, które odżywiają, lekko nawilżają. Pixi to jest produkt taki troszkę też natłuszczający, dlatego że jest to mgiełka dwufazowa, Glow Mist z propolisem i olejem arganowym. Jak mówiłam, formuła jest dwufazowa, ale produkt nie jest super tłusty, pielęgnacja z tego nie spływa, także mamy takie delikatne odczucie natłuszczenia, ale ona się wchłania i nie ma już później problemu. Jedyny tak naprawdę minus tego produktu, no a właściwie mam tutaj dwa minusy. Po pierwsze atomizer, bo z tego wychodzą tak ogromne krople, że troszkę się z tym produktem męczę, chociaż wiecie, formuła jest fajna i działanie jest fajne, to ten atomizer jest bardzo słaby. A druga sprawa to jest cena, bo ta mgiełka kosztuje około stówki, a nie jest jakaś super wydajna, tu jest tylko 80 ml. Także wiecie, zużyję, bo zużyję, ale raczej do tego produktu nie wrócę. I drugi produkt to jest tonik z Fenty Skin Fat Water. Używałam go przez jakiś czas, zanim nie skojarzyłam, że mam do zużycia ten produkt, bo mam tą mgiełkę już dosyć długo i po prostu wiecie, no chciałam zużyć, nie chciałam, żeby ona mi się zmarnowała, więc teraz używam tego, później będę używać tego. I jest to Fat Water, taki tonik serum, tonik bardzo treściwy, powiedziałabym żelowy, dosyć gęsty. I to jest pierwszy tonik, którego używam bez wacików, chyba że mam atomizer, bo jeżeli nie mam atomizera i po prostu wylewam tonik, no to wylewam go na wacik. Tutaj mamy tak fajną konsystencję, że ten tonik wylewam po prostu na dłoń. Może Wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie. To jest naprawdę gęste. Rozprowadzam to sobie w dłoni w ten sposób i wtłaczam, wciskam sobie ten tonik w skórę i on jest naprawdę rewelacyjny. Przez to, że jest lekko żelowy, to jest bardzo fajnie chłodzący, kojący, ale też nawilżający. Czy jest odżywczy? No tutaj bym nie przesadzała, ale jeśli chodzi o samą formułę, o to, że on jest taki właśnie gęsty, bogaty, jak sama nazwa wskazuje Fat Water, no mnie to przekonuje, bo ja takie toniki bardzo lubię. Jest to moim zdaniem taki dodatkowy kop nawilżający do serum, do kremu, no bo wiecie, są toniki, które tylko odświeżają, a są toniki, które faktycznie nawilżają i to na skórze czuć i to jest jeden z takich produktów. Jak widzicie, on jest naprawdę wydajny. Testowałam go również przez kilka dni z kremem, bez żadnego serum, dlatego że mamy tutaj niby napisane serum tonik. No i chciałam to sprawdzić, tak jak w przypadku tego produktu krem tonik z Bielendy, ale no nie do końca to zdaje egzamin. Jeżeli mam taki dzień lenia i wiecie, nic mi się nie chce, no to może wtedy nałożyłabym ten tonik, szybko nałożyłabym krem i ok. Długoterminowo w takiej codziennej pielęgnacji, no myślę, że ten tonik plus krem dla osoby 30+ nie do końca by się sprawdził, no bo tutaj już potrzeba dogłębnego odżywienia, regeneracji w nocy i nawilżenia. Także bardzo lubię ten produkt, ale jako tonik, jako serum tonik troszeczkę przerost formy nad treścią. Jeżeli jeszcze kiedyś upoluję na jakiejś wyprzedaży albo w zestawie, bo kupiłam ten tonik właśnie w zestawie, to myślę, że się skuszę w cenie regularnej troszkę za drogo. Trzeci tonik to jest produkt, którego używam raz na tydzień, czasem dwa razy w tygodniu, bo to jest produkt kwasowy, a ostatnio moja cera wygląda dobrze, nie potrzebuję jakiegoś takiego mocnego złuszczania, nakładania kwasów. Jest to Revitalift od L'Oreala, tonik 5% kwas glikolowy plus ekstrakty z arbuza. Dużym plusem tego produktu jest to, że on nie podrażnia, nie przesusza. Właśnie ma tutaj te ekstrakty arbuzowe i one przyjemnie koją. Ta skóra jest faktycznie taka też lekko odświeżona. Jeśli chodzi o produkt z kwasem glikolowym, który uwielbiam, czyli Glow Tonic z Pixi, to czasem jak używałam go za często, no ta skóra była lekko zaogniona i było takie delikatne pieczenie. Pieczenie w granicach normy, ale było to wyczuwalne. Tutaj czegoś takiego nie ma, więc tonik jest niby, wiecie, kwasowy, a jednak niepodrażniający i łagodny. Więc dalej będę chętnie testować, ale mówię, na razie nie potrzebuję po prostu na co dzień toniku z kwasem. Przechodzimy sobie do serum na noc i w tym momencie używam Eveline C Perfection z witaminą C. Ma być to serum przeciwzmarszczkowe.
Co do pojemności, to tutaj mam 18 ml i powiem Wam, że się zdziwiłam, znowu się zdziwiłam, jeśli chodzi o serum od Eveline, bo jakoś tak nie wiem, wydawało mi się, że będzie 30. Jest to troszeczkę mniejszy produkt, no ale ja kupiłam go w promocji za niecałe 3 dyszki, no więc powiedzmy, że jest ok. Co do konsystencji, to to serum jest takie lekko treściwe, to nie jest taka zwykła woda, tylko coś takiego bardziej żelowego. Bardzo ładnie się na skórze rozprowadza, fajnie się wchłania, nie jest to produkt, który się nieprzyjemnie lepi, także pielęgnacja nocna, krem, wszystko na tym ładnie, wiecie, leży, ładnie się z tym łączy. Co do działania tego serum, to na razie nic Wam nie mogę powiedzieć, bo testuję je od kilku dni. Wcześniej używałam serum ze Skin Team, takiego olejowego, Malina plus Figa i ono mi się bardzo fajnie sprawdzało, ale właśnie chciałam przetestować to od Eveline z witaminą C, bo mnóstwo osób je poleca. Także zobaczymy. Myślę, że za jakiś czas, może za miesiąc, nagram Wam podsumowanie, taką mini recenzję jak ostatnio kosmetyków pielęgnacyjnych, które na ten moment testuję, no i które będę testować, bo dzisiaj będę w Rossmannie polować na nowości pielęgnacyjne. Przechodzimy sobie do kremu na noc i na ten moment używam już od grudnia Fenty Skin Instant Reset Overnight Gel Cream. Jest to faktycznie żel krem, ale powiedziałabym, że taki dosyć treściwy, to nie jest taka, wiecie, woda, taki typowy żelek. Jest tutaj trochę tej kremowości. On jest również bardzo wydajny, bo mam tutaj 30 ml pojemności, zostało mi jeszcze tyle produktu. Używam codziennie na noc, już ponad 5 miesięcy i myślę, że jeszcze z miesiąc będę tego produktu używać. Produkt jest bardzo dobry, mocno odżywczy, nawilżający. Nie ma czegoś takiego, że jest za mało tego nawilżenia przez noc i rano skóra jest taka troszeczkę jakby suchawa, potrzebuje od razu szybkiej pielęgnacji. Nie, jak rano wstaję, to ta skóra jest bardzo przyjemna w dotyku. Kosmetyk, chociaż jest dosyć treściwy jak na taki żel krem, to bardzo ładnie, szybko się wchłania i nie zostawia takiego uczucia lepkiej skóry. Więc jeżeli chodzi o ten produkt, lubię. Nie wiem, czy kiedyś wrócę, bo cena jest dosyć wysoka, ale cieszę się, że przetestowałam. Także w mojej ocenie marka Fenty Skin ma potencjał. Jestem bardzo zainteresowana innymi kosmetykami tej marki. Te, które do tej pory przetestowałam, naprawdę mi się sprawdziły, więc myślę, że w przyszłości jeszcze coś od nich przetestuję. Przechodzimy sobie do dwóch masek nocnych. Mam tutaj markę Fresh Black Tea Firming Overnight Mask oraz maseczkę Origins Drink Up Intensive z awokado, którą Wam już milion razy polecałam. Jest super nawadniająca, kojąca, idealna na noc, ale też bardzo fajna po zabiegach kwasowych. Także o tej masce się więcej rozwodzić nie będę. Jest to mój hicior. I maseczka z Fresha z tej serii Black Tea, którą testuję od niedawna. Użyłam jej dopiero 2 razy, ale muszę przyznać, że rezultaty, jakie ona daje, no to jest rewelacja. Jak nałożyłam tą maseczkę wieczorem, nie nakładałam wtedy kremu, tylko nakładałam serum oraz tonik, to po prostu rano po przebudzeniu ta skóra była niesamowicie miękka, no tak mięciutka. Naprawdę dawno się z takim efektem nie spotkałam. Ta maseczka musi być bardzo regenerująca, musi mieć tutaj mocne składniki odżywcze i regenerujące, Że skóra rano po przebudzeniu jest tak niesamowicie miękka i przyjemna w dotyku. No to jest poezja. Jeśli chodzi o samą konsystencję, no to to jest takie gęste, troszeczkę ciągnące się masło, więc ona będzie bardzo wydajna, bo ja jej używam dosłownie troszeczkę i wystarczy mi to na całą twarz. No jest to produkt bardzo drogi, bo ogólnie Fresh jest drogą marką, to jest też jedna z droższych serii. Ja tą maseczkę złapałam w zestawie z innymi na jakiejś wyprzedaży. To była w ogóle wyprzedaż omyłkowa, taki wiecie, błąd na stronie Sephory i udało mi się kupić tą maseczkę z innymi w bardzo dobrej cenie. Mam też krem z tej serii na noc. Jeszcze go nie będę testować, bo na razie wykańczam ten z Fenty. Ale jeśli chodzi o tą maskę, no to powiem Wam rewelacja. Myślę, że dla skóry dojrzałej, dla skóry, która potrzebuje ujędrnienia, napięcia, mocnej regeneracji, no to ta maska może dawać jeszcze mocniejsze rezultaty. Także jeśli chodzi o tą maskę, jestem bardzo z niej zadowolona i chętnie będę ją dalej testować. Cieszę się, że ją przez przypadek upolowałam. Dalej kremy pod oczy i najpierw dwa słowa o kremie również z Fresha, z tej serii Black Tea. To jest próbka 3 ml, on był w zestawie właśnie z tym kremem na noc i jeszcze z dwoma innymi produktami. No i powiem Wam, że chociaż ten krem kosztuje chyba 300 zł, czy nawet więcej, no to on nie robi nic takiego odkrywczego. Okej, nawilża, okej, delikatnie jakby otula tą skórę, ale no nie zauważyłam spektakularnych rezultatów, a miałam ostatnio skórę mocno przesuszoną, miałam nawet suche skórki, ta skóra była podrażniona i ten krem sobie z tym nie poradził. Tej skóry mocno nie nawilżył, nie ukoił. Maska z tej serii rewelacja. Jeśli chodzi o ten krem, to powiem Wam, że po kilku użyciach stwierdzam, że on chyba nie jest wart swojej ceny. Może gdybym zużyła pełnowymiarowe opakowanie 15 ml i byłaby to taka, wiecie, dłuższa kuracja, to byłyby jakieś efekty, ale po kilku nałożeniach tego produktu na noc stwierdzam, że nie jest to nic ciekawego, nic odkrywczego. Teraz używam czegoś innego i resztkę tego produktu po prostu wcisnę mężowi, żeby go, wiecie, zużył, żeby tego nie wyrzucić. Jeśli chodzi o krem, którego używam w tym momencie, jest to Uzdrovisko wypełniający zmarszczki krem na piękne oczy fitodozujący. I tutaj znowu nie powiem Wam nic na temat działania, bo używam również od kilku dni, od chyba ponad 10, ale co do konsystencji, no to już Wam tutaj mogę co nieco powiedzieć. Jest bardzo fajna, bo jest taka w punkt, nie za gęsta, niezbyt treściwa, taka obciążająca, ale nie jest też lekka, taka wiecie, idealna na dzień, tylko jest to jednak coś takiego troszkę bogatszego na noc, ale niezbyt bogatego, niezbyt gęstego. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Krem bardzo fajnie się wchłania, może nie na 100%, ale to jest fajne. Ja lubię coś takiego, bo ta skóra zostaje taka delikatnie mokra i to odczucie nawilżenia po prostu zostaje z nami na dłużej. To nie jest tak, że krem się od razu wchłonie i czujemy taki niedosyt nawilżenia. Tutaj czegoś takiego nie ma, także krem zapowiada się fajnie. Będę dalej testować i dam Wam za jakiś czas znać, jak on mi się sprawdza. Ostatnie dwa produkty to maski do ust i obydwie maseczki bardzo lubię, bo każda jest inna, ale jeżeli miałabym wybrać, którą lubię troszeczkę bardziej, to chyba jednak tą z Tarte, bo pokochałam ją za konsystencję. No ale zacznijmy sobie od produktu z Origins, Drink Up Avocado Lip Butter, czyli ta seria z awokado. Ta maseczka jest mocno natłuszczająca i regenerująca, to jest takie dosyć gęste, zbite masło, które rozpuszcza się na ustach i tworzy olejek. Bardzo przyjemna konsystencja, bardzo fajna maska, która faktycznie działa, nawilża.
I te usta są super wypielęgnowane, idealna opcja na noc. I jeśli chodzi o drugą maskę, mój ulubieniec ostatnich tygodni, jest to Tarte Jelly Glaze Anytime Lip Mask. I jest to po prostu żelek, jest to maska żelowa, gęsta, która super usta otula, regeneruje usta, odżywia, nawilża, one są przepięknie wygładzone, mięciutkie po przebudzeniu. Nie spotkałam się jeszcze z tak rewelacyjną maską do ust. Ta jest naprawdę świetna, ale ta to jest po prostu hicior, totalny hicior. Ona jeszcze dodatkowo przepięknie pachnie, bo jest to maseczka w wersji truskawkowej. Są też inne wersje zapachowe, ale ja miałam próbkę tej truskawkowej i kupiłam sobie pełnowymiarowe opakowanie właśnie tej. No niesamowicie pachnie. Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. To jest taki gęsty żelek, który się troszeczkę klei, ale jak już nałożę ją na usta, to ona nie jest jakaś taka super klejąca. No te usta niesamowicie utula, uwielbiam, naprawdę uwielbiam tą maskę. Jest to maska droga, nie ma co się oszukiwać, bo kosztuje około 100 zł, ale jest naprawdę rewelacyjna, najlepsza maseczka do ust, jakiej do tej pory używałam i w mojej ocenie jest ona warta swojej ceny. Także jeśli chodzi o moją aktualną pielęgnację poranną, jak i wieczorną, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. I jeżeli macie do polecenia jakieś fajne SPF pod makijaż, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!